Cześć, z tej strony Creeper i witam was na kanale WrestleGoal. Rozmawialiśmy już o najlepszych przejściach do WWE, więc teraz czas na omówienie najlepszych odejść do federacji AEW. Chciałbym przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, żeby film was nie minął. Pamiętajcie, że z moją opinią zgadzać się oczywiście nie musicie i możecie napisać swoją opinię na dole w komentarzu. Tak samo jak to w przypadku odcinka z najlepszych przejść z AEW do WWE, mam zrobioną listę i to nie są wszystkie nazwiska. Moim zdaniem to są takie nazwiska, które po przenosinach do AEW zrobiły, no można tak powiedzieć, lepszą robotę, lepszą karierę niż w WWE. Może być kontrowersja, mogą być osoby, których nie spodziewalibyście się albo nie dawalibyście ich w ogóle do takiej listy. Zabraknie pewnie kilka jakichś takich ciekawszych nazwisk, to jest oczywiste, nie zawsze trzeba dawać wszystkich. Jeżeli miałbym dawać wszystkich, którzy zrobili lepszą karierę po przenosinach z WWE, to naprawdę ten film trwałby na pewno z pół godziny, a tyle czasu po prostu nie mamy. Bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do odcinka. Pac. Dla fanów WWE znany bardziej jest jako Neville. W tamtym okresie utalentowana gwiazda, mistrz NXT, mistrz NXT Tag Team, który przeszedł do głównego rosteru na Monday Night Raw i od tego zaczęły się wszystkie problemy. Może i miał dobry pojedynek z Seth Rollinsem, ale tak można podsumować jego całą przygodę w głównym rosterze, nie licząc 205 Live i dwukrotnego posiadania tytułu Cruiserweight. Powinien dostać więcej. Nie mówię, że ma od razu dostać tytuł WWE czy coś. Dla mnie nawet mógł dostać nawet krótki, nie wiem, dwumiesięczny, trzymiesięczny title reign z tytułem United States i myślę, że nikt by tak nie narzekał. Przechodzimy do 205 Live i to był wielki strzał w dziesiątkę dla Neville'a. Stoczył kilka fajnych pojedynków. Nie pamiętam, czy stoczył, jak nie wiem, z Buddy Murphym stoczył pojedynek, ja już nie pamiętam tego 205 Live, tak to się szybko skończyło, że zapomnieć naprawdę można. Pamiętam tylko tyle, że miał walkę z Akirą Tozawą, Rich Swannem i Enzo Amore. Tylko tyle pamiętam z 205 Live i jego całego przebiegu. Przechodzimy teraz do przejścia do AEW i można na spokojnie powiedzieć, że ma lepszą przygodę w AEW niż w głównym rosterze. Mistrzostwo Continental, czy jak wy tam chcecie to nazwać, International, czy nawet możecie to nazwać European, czy jak to zrobili MJF, American. Title Reign z tytułem AEW Trios i jeżeli dobrze pamiętam, to niesamowity pojedynek z Willem Ospreayem, a pamiętajmy, że Will Ospreay to jest jeden z najbardziej utalentowanych gwiazd obecnie. Daje takie pojedynki, że nie warto ich skipować, ale znajdzie się osoba, której nie będzie się podobało takie starcie. To jest zrozumiałe. Christian Cage. W AEW przechodzi swoją drugą młodość. Tony Khan wiedział, jaki dać gimmick Christianowi i dał mu gimmick typa, który będzie tylko rozmawiać o tym, że dany wrestler wychowywał się bez ojca. Mimo że jestem osobą, która nie oglądała Christiana w jego latach, no to naprawdę podoba mi się jego cały gimmick w AEW i jest naprawdę oglądalny. Miał, jak dobrze pamiętam, title reign z tytułem AEW Trios, TNT, Tag Team z Luchasaurus, czy jak to tam się w ogóle ten wielkolud zwie, nie mam pojęcia, nie pamiętam wszystkich gwiazd AEW, ale można na spokojnie powiedzieć, że Christian Cage zrobił no sobie chyba lepiej w karierze niż dostać squasha z Randym Ortonem, jak to było w 2020 czy nawet w 2021, ale chyba jednak 2020. Bryan Danielson. Tutaj możemy się zatrzymać i powiedzieć, że to jest chyba największa kontrowersja w tym odcinku. Wiemy i tak, że nie pokonałby Romana Reignsa na WrestleMania czy na SmackDown. Nie było takiej możliwości, więc przejście do AEW było takim nie dość, że odświeżeniem dla Tony'ego Khana, dodanie nowych bangerów, ale to już mówi Sheamus, czy jakieś ciekawe dream matche. I bardzo dużo walk dał, takich bardziej five starów, to był Kenny Omega, Will Ospreay, Zack Sabre Jr., Swerve Strickland na AEW All in London, Adam Page i co najciekawsze, wykręcił five stara z Rickiem Saintsem. To było wielkie odświeżenie dla Bryana Danielsona. Dał niesamowity pojedynek w Londynie, gdzie postawił swoją karierę na szali o mistrzostwo AEW, wygrał ten tytuł, miał chwilowy title reign i później przeszliśmy na czterokrotny tytuł Jona Moxleya. Nie mówię tutaj o jego całej karierze, mówię tutaj o jego ostatnim półtora roku w WWE i porównując to do tego, co się dzieje w AEW, to jest to dla niego nie dość, że plus, nie wiem, czy można to nazwać, czy poszedł tam dla pieniędzy, ale większy zarobek, nowe pojedynki i może szansa po raz kolejny na tytuł AEW. Tylko wątpię, żeby teraz Tony Khan dał mu walkę z Adamem Page'em. Chociaż mogę się mylić. Toni Storm. Dla niej samo przejście do AEW było jednym wielkim pomysłem i ja jestem tego samego zdania, że jej odejście było dla niej lepszym, niż żeby zostać w tamtym czasie w federacji jeszcze pod wodzami Vince'a. Nawet nie wspominając o jej całej karierze w NXT UK, rywalizacji z Rhea Ripley, wygranie tytułu NXT UK Women's, walk na NXT, Mówimy tutaj o tym, jak przeszła do głównego rosteru. Dostała oczywiście walkę z Charlotte Flair o tytuł kobiet. Później walki tag teamowe. Nie wiem, czy to była uwielbieniczka Tryplaka. Nie mam pojęcia, jak to teraz wygląda z Tryplakiem, bo wybiera sobie ludzi, którzy będą wygrać te tytuły, ponieważ to są jego ulubieńcy, jak to pokazał z Sami Zaynem. W 2021 przeszła do federacji AEW i odświeżyła nie dość, że swój gimmick jako Toni Storm Timeless, dała dobre pojedynki, miała title reign i dalej ma na chwilę obecną title reign z tytułem kobiet. Wykręciła niesamowitą rywalizację z Marią May. Jedyne, co mnie boli w tym, to że ją zwolnili w takim momencie, bo uwaga, ciekawostka, ona nie ma 40 lat, 35, 34. Ona ma na ten moment 29 lat. Bardzo młoda gwiazda, która jeszcze ma wiele przed sobą, ale jak wiemy, Toni Storm powiedziała, że jak odejdzie z AEW, to do WWE już nie wróci, czyli można powiedzieć, że drzwi są zamknięte. Szkoda, Toni Storm mogłaby się pokazać, jednak jak popatrzymy sobie na to, jak gwiazdy przechodzą do innych federacji i jak są hypowane, jak są bookingowane, to jednak powinna Toni Storm zostać w AEW. Jon Moxley. W 2019 zaskoczył każdego fana wrestlingu, debiutując w federacji AEW. To już nie był ten sam Dean Ambrose, którego widzieliśmy w WWE. To już był porąbany Moxley. Po tych kilku latach można powiedzieć, że sama przeprowadzka z WWE do AEW nie było aż takim złym pomysłem, prawda? Rywalizacja z Kenny Omegą, walki z Adamem Page'em, Orange'em Cassidy, czterokrotny title reign z tytułem AEW, ma najwięcej panowań z tytułem AEW. Jon Moxley, można powiedzieć, mógł w końcu bardziej rozwinąć swoje skrzydła, bo patrząc na to, jak był bookowany w WWE w jego ostatnim roku, nawet półtora, to po tym, jakbym się dowiedział, że miałbym mieć rywalizację z Nia Jax, to chyba zrobiłbym to samo, co Jon Moxley, czyli odszedł z federacji, bo takie coś, takie bookowanie to był po prostu żart. Ale dobra, dobra, nie mówmy sobie tutaj o tym, jak wyglądała jego kariera w WWE. Mówimy sobie o jego karierze w AEW i to był wielki plus. Na chwilę obecną nie stoczyła się jeszcze jego walka z Darbym Allinem na AEW All Out. Nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło. Jestem jeszcze przed walką, jestem po walce Kazuchiki Okady, gdzie była walka o tytuł AEW Unified. Jak się potoczyła walka Moxleya i Darby Allina? Strzelam, że 5 star. Swerve Strickland.
Jeden z największych progresów, porównując sobie do wszystkich osób z tej listy. Po lidera Hit Row, po tytuł NXT North American do jednego z największego progresu mistrzostwa AEW i przepięknej rywalizacji z Adamem Page'em w dość porąbanych stypulacjach. Cieszę się, że sam Swerve mógł rozwinąć swoje skrzydła w federacji Tony'ego Khana. Dał mu szansę i naprawdę nie może tego żałować. Tak jak wspominałem, wygranie tytułu AEW, więc to był już większy progres niż to, co zrobił w WWE. Piękna walka z Willem Ospreayem, walka z Jonem Moxleyem i mówiąc tu jeszcze o tym, no to porąbana rywalizacja z Adamem Page'em. Czy nawet wybierzecie sobie Texas Deathmatch, Hell in a Cell, po prostu porąbane spoty, czy to cegły, zszywacz, cokolwiek chcecie, to możecie tam zobaczyć. Do tego jeszcze wizyta u dentysty i czegoś, czego nie widziałem jakoś długo w jakichś federacjach wrestlingowych, czyli użycie strzykawek. No tego to ja bym się nie spodziewał. Jeżeli miałbym powiedzieć, czy WWE chciałby go sprowadzić z powrotem, to powiedziałbym, że nie. WWE już ma swoje gwiazdy, ma swoje młode talenty, a sprowadzenie Swerve'a Stricklanda po tym, jak Hit Row się rozpadło, AJ Francis jest nazywany jednym z najgorszych wrestlerów, to jego sprowadzenie po raz kolejny do WWE nie ma sensu. Bo dosłownie byłoby to go wklepanie do głównej karty, midcard nie widziałbym go w ogóle tam. Jedyne co to walki o tytuł WWE Universal albo World Heavyweight, bo jeżeli daliby mu walkę o midcard, to jednak byłaby różnica bookingu AEW a WWE. I to nie jest ten sam przypadek co Rey Fenix i Penta, żeby nie było. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu, jaki wrestler zrobił najlepszy progres z WWE do AEW. Przykładów jest mnóstwo, jednak wszystkich zmieścić się nie dało. To samo mówiłem na początku. Jeżeli miałbym dać wszystkich, to film trwałby pół godziny. Tyle czasu nie mamy. Na pewno nie będzie takich większych, ciekawych nazwisk. Jak nawet napiszecie w komentarzu jakiegoś większego wrestlera, którego nie ma na liście, to się nie mogę z tym nie zgodzić. Gdybym dawał największe nazwiska, które zrobiły lepszą karierę, to też by to sensu szczerze nie miało. Trzeba powiedzieć sobie też o tych wrestlerach, którzy w WWE nie osiągnęli albo nic, albo byli jobberami, albo nie wiem, zostali zwolnieni, albo stracili charyzmę, cokolwiek. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na tym kanale. Cześć!